Świat jest lustrzanym odbiciem tego, co jest w naszym wnętrzu. Przyciągamy to, co mamy w środku. Dokładnie to, nic innego. Niby banały, frazesy, niby wszyscy to wiedzą, ale dokładnie tak jest. Witajcie w drugim dniu treningu poczucia własnej wartości. Dobrego, odpowiedniego, wysokiego poczucia własnej wartości. Trening ten będzie trwał przez cały wrzesień. Każdego dnia będę robić takie krótkie nagranie. Mam nadzieję, że ono będzie krótkie i że nie będę się mm, jakoś specjalnie rozwlekać. Codziennie będę losować dla Was, ale też dla mnie zadania i ćwiczenia, które pomogą nam podnieść w sobie to poczucie własnej wartości, które tak naprawdę u bardzo, bardzo, bardzo wielu osób, e, sądzę, że u większości osób jest po prostu zaniżone. No więc wracając do tego, że świat jest lustrzanym odbiciem tego, co mamy wewnątrz siebie, to jeżeli jesteśmy w związku, który nie jest satysfakcjonujący, jeżeli mamy pracę, która nie sprawia nam radości, jeżeli po prostu nie jesteśmy szczęśliwi i nasze życie jest byle jakie i chcielibyśmy bardzo coś innego, to to jest świetny moment, żeby, żeby zacząć szukać, co jest przyczyną tego. I zawsze Przyczyna leży właśnie w tym niskim, za niskim poczuciu własnej wartości, bo tak jak mówiłam, w sobie odpowiednie, to takie zdrowe poczucie własnej wartości jest przede wszystkim głęboka wiara w to, że zasługujemy na szczęście, że zasługujemy na fantastyczną pracę, która będzie nam dawać godne pieniądze, a z drugiej strony będziemy tam chętnie chodzić. To szczęście też polega na tym, że będziemy w satysfakcjonującym związku, jeżeli oczywiście tego pragniemy, bo nie ma takiego, <laughs> nie ma takiego obowiązku, nikt nie ma obowiązku. Niektórzy ludzie są dużo bardziej szczęśliwi, jeżeli są sami. Chyba zresztą ja należę do takich osób. Mm, oczywiście nie należy mylić y, poczucia własnej wartości z wybujałym ego. Tak? To jedno z drugim nie ma absolutnie nic wspólnego, chociaż dosyć często jest mylone, tak? I tak jak zresztą mówiłam wczoraj, często mylimy to poczucie własnej wartości czy pewności siebie z właśnie z arogancją, z byciem chamem. Osoba, która jest pewna siebie, nie musi nic nikomu udowadniać. Po prostu wie. Tak bardzo, bardzo, bardzo głęboko, że, że po prostu jest wartościową osobą. E, tutaj oczywiście muszę wspomnieć, e, że chyba taką najważniejszą rzeczą, którą możemy zrobić e, i taką najpiękniejszą rzeczą też, którą możemy sobie sami dać, jeżeli czujemy, że, że nasze życie nie jest takie, jakie chcielibyśmy, żeby było, jeżeli jest w nim mm, dużo poczucia krzywdy, dużo cierpienia, to, to polecam terapię, mm, coaching, hipnoterapię. Jest mnóstwo metod, żeby z osobą towarzyszącą poznać siebie w taki bardzo bezpieczny sposób. Ale to, co ja Wam proponuję, może być takim łagodnym wstępem do, do głębszej pracy nad sobą pod okiem specjalisty. Słuchajcie, nie przedłużając, bo postanowiłam sobie, że moje filmiki mm, nie będą długie. Będę Wam codziennie coś tam opowiadać y, o poczuciu własnej wartości, o pewności siebie. Y, I razem z Wami będę się tego uczyć, bo, no bo jeszcze dużo mam. <laughs> Jeszcze dużo mam do, do nauczenia się. Czasami sobie myślę, że chciałabym być taką osobą, która gdziekolwiek wchodzi, wzbudza respekt. Nie wiem, samą, samą postawą, spojrzeniem, taką energią, wiecie, aurą. Są takie osoby, nie? Do których nikt nie podejdzie, żeby im powiedzieć coś niemiłego. Wszyscy, wszyscy są, jakby ten ktoś ma, ma w sobie mm, taką energię, która niejako wymusza respekt, ale też znowu, żeby to, by, żeby to nie było mylone, wiecie, z, ze strachem, jaki może ktoś wzbudzać. To w ogóle nie o to chodzi. To jest pewna, pewna klasa, elegancja, mm, życzliwość, granice, które ta osoba ma sama ze sobą ustalone. No dobra, słuchajcie. Dzisiaj przygotowałam, co prawda jeszcze nie na cały wrzesień, czyli nie ma tutaj trzydziestu kart, na razie jest dwanaście. Z wczorajszym zadaniem, który, które polegało na tym, żeby wypisać, wypisać, nie wypisać, przepraszam bardzo, żeby mm, przypomnieć sobie, Trzy momenty w ciągu wczorajszego dnia, kiedy byliście, kiedy byliście szczęśliwi. No to powiedzmy, że dwanaście plus wczorajszy to jest trzynaście. No, to jeszcze mam do, do zrobienia parę, ponieważ robię je sama. W, oczywiście szukam inspiracji e, najczęściej na Pinterestie, jeżeli chodzi o, o te ćwiczenia, zadania. Czasami je modyfikuję, czasami, e, czasami wymyślam coś, coś mojego, też e, czerpiąc z, e, z nauk, które, które pobieram od moich, od moich nauczycieli. To co? Losujemy. Niestety nie ma, nie ma mojej córki, która normalnie <laughs> losuje karty, bo poszła już spać, już jest późno, ona dzisiaj była, dzisiaj pierwszy dzień w, w szkole i dużo emocji w związku z tym. Poszła do szóstej klasy, zmieniła szkołę, budynek, nowe koleżanki, nowi koledzy, więc już, już poszła spać. Słuchajcie, przetasowałam, hmm, jak, jak wróżka. Słuchajcie, nie patrzę, nie patrzę, nie patrzę, naprawdę nie podglądam. Wypisz pięć rzeczy, które w sobie kochasz. Banalne, prawda? Słuchajcie, zostawiam Was z tym. Sama będę się zastanawiać nad tym, co w sobie kocham. Sądzę, że mm, jedną z rzeczy, która mi chyba pierwsza przychodzi do głowy, to jest odwaga. Powiem Wam, że <laughs> siadanie codziennie przed kamerą jest takim dużym, dużym wyjściem ze strefy komfortu. Pozdrawiam Was bardzo, bardzo serdecznie, bardzo ciepło. Dziękuję, że jesteście. I no i co? I zapraszam Was bardzo serdecznie w podróż ze mną przez cały miesiąc wrześniowy. Pozdrawiam jeszcze raz. Dobrej nocy. Pa.